Hej, witam się z Wami po bardzo ciężkiej sobocie. 12 godzin w pracy, padam, ale mamy herbatkę za wczoraj, grzaniec herbaciany z goździkiem i cytrusem, cytryną, coś takiego. Także próbujemy w świątecznym kubeczku. Te wszystkie grzańce są przepyszne, więc na pewno będzie dobre. Te grzańce z Irvinga są najlepsze po prostu. Jak chcecie dobrą herbatkę zimową, świąteczną, to polecam te grzańce. Także daję 4,5, bo były lepsze, ale ten też jest dobry. A ja umieram, zresztą widać po mnie, zmęczona życiem. Także dosłownie wypiłam tą herbatę. Idę wziąć szybki prysznic, bo jutro też sobie nie pośpię. Zobaczycie, co będziemy jutro robić. Mam mega plany na jutrzejszy dzień. Będzie się dużo działo. Czeka mnie strasznie dużo roboty, muszę ogarnąć pokój cały. To będzie ciężkie, więc muszę wcześniej wstać. A chciałam skończyć Wiedźmina. Zostały mi 2 odcinki. Pewnie skończę. Pewnie wyjdzie tak, że skończę. Ale na razie piję herbatkę i ogarnę tak z grubsza. Pochowam ciuchy. Mam tutaj w ogóle mnóstwo torebek prezentowych. Jeszcze z tych paczek, to wszystko leży w tych pudłach. Pamiętajcie o tym, żeby mieć czas dla siebie. To jest bardzo ważne, żeby mieć taki czas tylko dla siebie. Mi tego czasu brakuje bardzo. Mi tego czasu brakuje, bo ja z jednej strony mam tak, że chciałabym mieć ten czas dla siebie, ale z drugiej strony, kiedy mogę wybrać między tym, czy spotkać się na przykład z chłopakiem, czy zostać sama, to wolę się spotkać z chłopakiem. I biję się czasami z myślami, że może spędzić ten czas sama ze sobą. Dobra, już się nie powtarzam. Pijam herbatę i cut, przerwa, break.
Hej, witam Was w niedzielę. Otworzymy sobie kalendarz i zrobimy sobie herbatki. I będziemy lecieć szybko z tymi wszystkimi fajnymi rzeczami, o których Wam wczoraj mówiłam. Mam nadzieję tylko, że zdążę, bo już jest późno, bo trochę pospałam. Miałam budzik, ale wczoraj Wiedźmin wygrał, ale i tak został mi jeszcze jeden odcinek i po prostu trochę długo siedziałam i nie byłam w stanie rano wstać. Czyli za wczoraj bang, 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 co to jest? Hibiskus i pomarańcza. Nice. Będzie ładnie, ładnie miała. Jestem ciekawa, czy będzie różowe, czy będzie pomarańczowe. Hibiskus jest taki różowy. Ja lubię herbatę z hibiskusa. I 19. Boże, już tak mało zostało. Shit, nie mogę tego wyjąć. Aaaa! Dobra. Herbata biała z pomarańczą i limetką? Boże. Limetką. Do you see this? Limetką. Boże, kto mówi limetka? Limonka. Jezus, limetka, what the fuck? Także dwie pomarańczowe herbatki. Robimy sobie na śniadanie herbatę. A jeszcze lecę umyć włoski, ogarnąć się i będziemy ogarniać tutaj, bo mam bardzo dużo roboty, a bardzo mało czasu. Standardowo oczywiście. Ja się nigdy nie mogę wyrobić na czas. Muszę nad tym popracować. Jeszcze w ogóle dotarło do mnie, że będę musiała zrobić jeszcze jedną rzecz, która zajmie mi jeszcze więcej czasu. O Boże, dobra. Lecimy. Herbatka, tak jak myślałam, jest czerwoniutka, różowiutko-czerwoniutka. Hibiskus daje niesamowicie intensywny kolor. Z zapachem też jest fajnie, czuć pomarańcze, także będziemy próbować. Okej, guys. Próbujemy. Tylko jest chyba gorąca. Jest całkiem dobra. Czuć pomarańcze i tego hibiskusa trochę też. Jest kwaśna, więc ja bym ją trochę może dosłodziła. Na pewno nie cukrem, bo ja generalnie nie słodzę herbaty. Tak, więc jest dobra, smakuje mi. Jaką by jej dać ocenę? Myślę, że tak 3,5.
Albo 3. Może 3, bo nie czuć aż tak bardzo tej pomarańczy, czuć po prostu kwaśność. To daję tak 3. Będziemy ubierać choinkę, moi drodzy. Natomiast nie będzie tak łatwo, bo ogarnęłam przecież, że te bombki nie mają sznureczków, więc będę musiała je dorobić. A najprawdopodobniej nie zdążę tego dzisiaj zrobić, dlatego powiesimy sobie lampki i przygotujemy ją do zakładania innych ozdób. Natomiast z lampkami, jak widać, no trochę zjebałam, bo są zielone, ale generalnie ciężko znaleźć białe lampki. No ja i tak w przyszłości chcę mieć zieloną choinkę, a nie białą, więc w sumie to mi to ryba. Boże, najgorzej. One nie są poplątane, a i tak mam je ciężko rozplątać. To jest magia lampek choinkowych. No i niech mi ktoś powie, dlaczego to jest tak zaplątane. Dobra, bo tu jest drucik. Oczywiście nie może być w innym kolorze, tylko w tym co lampki, żeby jeszcze ciężej go było znaleźć, prawda? Udało się. I teraz najważniejsza sprawa, żeby tego nie poplątać. Ale ślicznie, znaczy mega to widać na tej choince. Ale kurczę, mega fajnie. Czy też coś jeszcze zasłoni, wiadomo, te lampki się zasłoni łańcuchami jeszcze.
Bo kiedy tutaj właśnie dojdą jeszcze łańcuchy i tak dalej, to to się w miarę zasłoni. Natomiast ja tutaj mam jeszcze ten jeden łańcuch. Też można by go już było owinąć ze względu na to, że on jest taki koralikowy i to też będzie potem ciężko, będzie się ciężko owijało, tylko pytanie za 100 punktów, gdzie tu jest jakaś taśma klejąca? A, tu nie ma taśmy, to jest przyklejone, no genialnie w ogóle, świetnie. Tylko jeszcze trzeba będzie do tych bombeczek dorobić sznureczki, powiesić te bombki. Myślę, że całą choinkę można powiesić w tych bombkach. Teraz mnie czeka najcięższa sprawa, czyli umiejscowienie jej w pokoju. Bo generalnie nie mam takiego miejsca, gdzie mogłaby stanąć, ale pewnie stanie na parapecie jak co roku. Tylko będę musiała poprzesuwać kwiatki, bo teraz mam 3 razy więcej kwiatków niż miałam wcześniej, więc... Ale mam nadzieję, że się ją upchnie. So cute! Taka mała dżungla mi się tu zrobiła. Cutie. No a z bombkami będzie jeszcze piękniejsza. Ale już mi się podoba. Będę musiała kupić zieloną już tak docelowo będzie zielona. Ale to też jest śliczna.
Nowe paznokcie. Jest ten cudowny TikTokowy lakier, który ma taką głębię. Prześliczne i bardzo skrócone. Aż mi dziwnie z takimi krótkimi pazurkami. Ale są śliczne. Będziemy ozdabiać pierniczki. Mam nadzieję, że wyjdą ładnie. Trochę tego mamy i że nam szybciutko pójdzie. Moje piękne pierniczki. Ozdabianie pierników z chłopem be like. <laughs> Jaj! Jak oceniasz nasze pierniczki? Ozdabianie pierniczków?
Bardzo fajne. Bardzo ładnie wyszło.
Jadłbyś?
Jadłbym. Znaczy nie jadłbym, bo szkoda. Takie ładne.
A który dzisiaj jest? 20. Nie ma jakiś super. Jest po prostu zielona. Zwykła zielona. Bez sensu. Smutno mi, jak są takie zwykłe. No. Wróciłam z nowego Spidermana. Dwa razy się poryczałam. Plus jeszcze dwa razy mi się łezka wokół zakręciła. To ile emocji było na tym Spidermanie. Bo generalnie nie mówiłam tu, ale jestem mega w MCU. Marvela, wszystko obejrzane. Wszystkie filmy, seriale obejrzane. Nie wszystkie, bo tych produkcji Netflixowych, które są na Netflixie dostępne, nie oglądałam. Ale kurde. Jaram się niesamowicie po prostu. God damn it. Jaram się niesamowicie. Razem z moim chłopakiem też po prostu zajarani niesamowicie jesteśmy. I czekam strasznie na dalsze filmy, bo zapowiada się grubo. Tyle, ile ścieżek sobie pootwierali po Lokim, po serialu Loki i w sumie po What If. Rozwala to głowę generalnie i kurde no. Jaram się jak dziecko po prostu. Sztos. Sztos totalny. Jeszcze mam nawet dalej czerwone poliki od zimna, bo dopiero co wyszłam do domu. Ale jaram się niesamowicie. Niby każdy się spodziewał, a i tak podjarka niesamowita. Zajebiste.
Hej, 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 bierzemy się za odpakowanie kalendarza. Jestem zmęczona po pracy, więc ciepła herbatka. Po całym dniu w ogóle migreny, więc mam nadzieję, że herbatka będzie dobra i poprawi mi trochę nastrój. Mamy dzisiaj 21. Boże, patrzę na ten kalendarz, słuchajcie. Wisi mi tutaj kalendarz i nie mogę uwierzyć, że to już zaraz. I mamy jakąś fajną herbatkę. Sweet Grey. Earl Grey z pomarańczą. Myślałam, że to będzie coś bardziej fajnego. Patrząc na opakowanie. Bo mi się to już rzucało w oczy wcześniej i myślałam, że to będzie jakaś fancy, fajna herbatka, jakaś zarąbista, zimowa, coś tam. A to jest po prostu Earl Grey z pomarańczą. Bo generalnie Earl Grey jest już z bergamotką, więc dodatkowo tutaj pomarańcza, no może być dobre. Dam Wam znać, na ile oceniam. Przetestujemy sobie to masełko do rąk. Ja w ogóle jestem ciekawa konsystencji tego. Uuu. Rzeczywiście jak takie masełko. Milusie. Zobaczymy jak na dłonie. Dłonie fajnie nawilżone, widać zresztą. I bardzo ładnie pachnie. Powiedziałabym, że porównywalnie do tego sorbetu do rąk z Fluffa, to on też jest borówkowy. Powiedziałabym, że pachnie może chyba nawet lepiej. Chyba powiedziałabym nawet, że pachnie lepiej. Tak. W ogóle hit, nie mam pojęcia dlaczego, ale mi się zrobił zielony taki miętowy ten balsam. Nie mam pojęcia dlaczego, o pokażę, bo on był fioletowy. On jest teraz w kolor tego opakowania, a data mu dalej nie minęła, więc ja nie wiem, o co chodzi. Ale w ogóle, Boże, te dwa kolory pięknie razem wyglądają. No, czy to nie wygląda ślicznie? Na żywo troszeczkę inaczej wygląda ten fiolet. O. Sztosik, ładnie bardzo. Polecam. Krótkie odcinki Elity, te krótkie historie i obrabimy filmik. Mam niesamowicie dużo do obróbki, więc zapierdzielam.